Znalazłem w necie jakieś wykresy, które pozwolą mi zrobić bardzo ładną obróbkę dźwięku. W sensie ja robię obróbkę dźwięku, a te wykresy pomagają mi po prostu zrozumieć to wszystko, ponieważ jest to ciężkie. Więc testowo, tak brzmię bez obróbki dźwięku, a tak brzmię z tą zaawansowaną obróbeczką. Bez z obróbką. Bez z obróbką. Siała baba mak. Nie wiedziała jak. Gówno z dupy. Twój stary. Czy słychać jakąś różnicę? Nikt na to nie zwraca uwagi, nie oszukujmy się. Kupiłem tą lampkę, której unboxing możecie zobaczyć tutaj, albo na TikToku po prostu. Stwierdziłem, że potrzebuję fajnego oświetlenia. Będę mógł teraz robić takie rzeczy. I teraz będzie przebitka, że robię takie rzeczy. No i teraz będzie kombinowania i kombinowania, w jaki sposób ją dobrze wykorzystać. Do prezentowania małych jakichś rzeczy to całkiem spoko, ale w jaki sposób też ładnie oświetlić mój ryjec pod względem nagrywania vlogów. Myślę może coś o jakiejś kontrze z tyłu, to byłoby całkiem fajne. Zobaczcie sobie, żeby z tyłu coś tam się działo. Ten ciemny kolor był fajny. Uuu, może coś tego rodzaju. Co wy na to? Wygląda to całkiem śmiesznie. To jest bardzo mały detal. Jestem teraz nie przy pełnym oświetleniu tutaj lamp dwóch, bo nie mogę jej włączyć aktualnie. Całkiem śmiesznie to wygląda. To jest bardzo, bardzo duże pole do popisu i myślę, że będę z tym działać. No ale to potrzeba czasu do tego, nie? Szybki skrót, co zamierzam dzisiaj zrobić oraz co będzie w tym materiale. Plany na dzisiaj są dosyć duże. Chcę skończyć, a raczej zacząć ten linoryt, zrobię z tego live'a, chociaż nie mam pojęcia, czy on wyjdzie, ponieważ słyszę, że zaczyna się burza, ale może jakoś to przeżyję. Inną kwestią spakowanie piórniczka, który ktoś zamówił, oraz główna część tego materiału, czyli różności. Mamy mnóstwo materiału na komputerze. To są serio, to są setki gigabajtów materiałów, które są niepomontowane. To są jakieś zbiór wszystkiego. Tutaj coś rysowałem, tutaj coś szyłem, tutaj coś opowiadałem, tutaj coś unboxowałem i nigdy tego nie użyłem. Więc chcę zrobić zlepek takich materiałów. To nie są kompletnie śmieciowe materiały, to są po prostu materiały, o których trochę zapomniałem. Więc mam nadzieję, że wam będzie się podobać ten odcinek. Mam nadzieję, że jakoś razem go przebolejemy i miłego oglądania. Jaką ja kasadijkę zrobiłem, to wy nawet nie. Byłem ostatnio w knajpie meksykańskiej i podano mi tak malutką kasadijkę, że mnie dupa rozbolała. To było dwa razy mniejsze od tego. Smakowało tak samo. Ja tylko sobie więcej oregano dodałem. Kocham oregano. Oregano to jest best. Kurwa best. Jak wam się tosty znudzą, to róbcie sobie tosty z tortilli. A jak znudzi wam się to i to, to kupcie sobie nowy sos. To się wam nigdy nie znudzi. Nigdy.
Tak, wiem, kolejny rysunek bez żadnego gadania, ale szczerze, dużo tutaj do gadania nie ma. Są to jakieś bardzo proste szkice, które robiłem gdzieś sobie w wolnym czasie, kompletnie niezobowiązujące, tak tylko żeby rękę rozruszać. Uważam, że jakkolwiek by nie były to szybkie szkice, są one bardzo wartościowe i z każdego szkicu da radę wyciągnąć coś fajnego, coś, co można użyć później w pełnoprawnych pracach albo jakieś wnioski do przyszłych innych prac, więc polecam obserwować siebie, innych, cudze prace i uczyć się.
But remember, don't hesitate to call on me for anything. Like you said, a human being, and I'm going to make you take that chance. Things have been different for me ever since I met Hildy. I've never met anyone quite like her before.
Kolejny piórniczek, z którego też jestem bardzo zadowolony. Tutaj wiem, że muszę jedną niteczkę uciąć, ponieważ raz na ileś tam zapięć on się zacina. To jest właśnie, tutaj jest taka niteczka. Była tylko pomocą przy obrabianiu zamka, a nie chcemy, żeby się zamek zacinał. On się też nie zacina jakoś bardzo, wystarczy po prostu mocniej pociągnąć i jest gitara, ale wiadomo, nie? Jak profeska, to profeska. Wszystko ładnie, pięknie. Ślę pozdrowienia. Jełop do środka.
Piórniczku. Kurde, jak ty mi się podobasz. Jesteś hot. No hotuwa kompletna. Pyk. Cyk, cyk, pyk. Pik, pak. Słuchajcie, mam problem. Znowu zacząłem oglądać Miodowe Lata. Po raz drugi. Ja pierdzielę, jakie to jest dobre. Do tego jeszcze Chłopaki do wzięcia. Sędzia Anna Maria Wesolutka. I wstyd się przyznać, dlaczego ja. Trudne sprawy są słabsze, moim zdaniem. Te trudne sprawy nie są takie trudne. Dlaczego ja? To jest dopiero zadyma. Jest imba, intryga. Chciałem kiedyś wystąpić w takim serialu. Grałem takiego smutnego typka, którego wszyscy biją. To wcale nie była gra. Paczka z Pragi. No i to byłoby na tyle. Dziękuję serdecznie. Jest mi bardzo milutko. Teraz mam za co pójść na terapię. <laughs> Żyję, żeby tworzyć, tworzę, żeby żyć. Żyć to dupa. Mam gigantyczną nadzieję, że uda mi się rozepchać to ucho do 10 mm, czyli do tylu, ile mam w tym uchu. Do tego rozmiaru tutaj dążyłem, kurde, ponad rok. Bardzo długo rozpychałem, kilka miesięcy nawet zapomniałem, żeby włożyć nowy rozpychacz, dlatego to tyle trwało. Teoretycznie powinienem móc włożyć już taki rozpychacz. Ucho czyszczę. Przestań napierdalać te drzwi, psychopatko! Zajebał ktoś ci kiedyś kopa? Błagam, wejdź. Nie wchodzi. Nie wchodzi, nie ma co męczyć go. O, miałem nadzieję, ale nie ma co pchać na siłę. Dlatego owiniemy sobie jeszcze raz tasiemką ten stary rozpychacz. No i będę dalej powolutku rozciągać to ucho. Trudno, przykro, ale nie ma co ryzykować. I teraz zamiast większego rozpychacza mam nie lada atrakcję, z której będzie już osobny materiał poświęcony właśnie temu itemowi. Od dziecka mam problem ze zgrzytaniem zębami. I kiedy ostatnio byłem u dentysty, powiedział: panie, pan ma tak zjechane zęby, że jeszcze trochę to nie będzie co zbierać. Tylko że on powiedział, że o, te nakładki na zęby to kosztują 700 i one są odlewane idealnie do pana zębów. 700 to dużo, Więc kupiłem sobie nakładkę na zęby, które sam sobie mogę przygotować. Nakładka na bruksizm. Zobaczymy, czy będzie ona spoko, czy będzie działać. Mam nadzieję. Z tego będzie osobny materiał, ponieważ jest to dosyć ciekawa rzecz, bardzo ciekawa rzecz dla osób z bruksizmem, dla osób z zgrzytaniem zębami w nocy podczas snu. Więc myślę, że fajnie byłoby zrealizować taki materiał. Może być śmiesznie. I tym kończę ten materiał. Było dzisiaj sporo rysowania, mało gadania, ale mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Zachęcam Was do zostawiania subskrypcji, lajków oraz komentarza. Dziękuję tym osobom i pozdrawiam. Do następnego. Elo.